Dzień dobry kochani, dziś mamy ósmego sierpnia, a tytuł naszej refleksji to zaufanie. Dzisiaj tworzę nową generację myśli, emocji i przekonań. Wyobrażam sobie dzisiaj, że moje życie to tablica. Tablica, na której mogę napisać, co zechcę. Dobieram starannie myśli, wymazując te, które nie dają mi radości ani spokoju, zdrowia ani dostatku. Wymazuję je bez nienawiści i zastępuję myślami opłacalnymi, produktywnymi i twórczymi. Nie jestem już tym, co wymazałam. Jestem tym, co wpisuję teraz do swojej świadomości. Staję się tym, kim chcę być. Nie psują mi już szyku, szyków archi-, archaiczne przekonania. Tworzę nowe generacje przekonań i zachowań, takich, które pobudzają rozwój. Zastanawiam się teraz, które myśli chcę wymazać, a jakie pragnę wykreować. Przejmuję tym samym kontrolę nad swoim życiem. Przystępuję do tego dnia, wierząc na nowo, że potrafię się zmienić. Kochani, jeżeli chcemy, możemy zrobić wszystko, co, co możemy zrobić wszystko. Możemy się zmienić, możemy wybierać yy, nasze reakcje na różne sytuacje życiowe. Możemy z-, tylko musimy sobie zaufać i zaufać naszej sile wyższej. Czasami, no jesteśmy tylko ludźmi, czasami lubimy się potaplać w swoim błotku, w swojej zgniliźnie, że tak powiem. Tylko nie róbmy tego za długo. Dajmy sobie tą chwilę, nasze błotko, nasza sprawa, ale wróćmy do tej rzeczywistości i kreujmy nasze życie w pozytywnym kierunku, tak żeby nam było dobrze, żebyśmy nie musieli płakać po kątach, cierpieć. Bądźmy dla siebie dobrzy, wybierajmy dobrze dla siebie. Selekcjonujmy ym, potrzebne i niepotrzebne nam emocje. Tego Wam życzę, kochani. Życzę tego również sobie. Cudownego dnia, pogody ducha. Wysyłam moje serduszko. I do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Buziakuję mocno, papa.